Czy kiedykolwiek wyobrażaliście sobie, że chirurg z Tokio może operować pacjenta w Paryżu w czasie rzeczywistym? Brzmi jak science fiction, ale to już się dzieje dzięki telechirurgii i sieciom 5G, a wkrótce także 6G. Pomyślcie o tym, opóźnienie w przesyłaniu danych spada poniżej 1 milisekundy. To oznacza, że robot chirurgiczny, sterowany przez specjalistę z drugiego końca świata, porusza się z precyzją, której nie jest w stanie osiągnąć ludzka ręka. Pierwsze takie operacje już za nami. W Chinach lekarz z powodzeniem przeprowadził zabieg na pacjencie oddalonym o ponad 3000 kilometrów. Roboty takie jak Da Vinci czy Asensus stają się cyfrowym przedłużeniem chirurga, a technologia 6G przeniesie to na zupełnie nowy poziom. Wyobraźcie sobie holograficzny obraz 3D operowanego miejsca i rękawice, które pozwalają chirurgowi czuć tkanki pacjenta. To rewolucja, która zapewni dostęp do najlepszych specjalistów nawet w najdalszych zakątkach globu. Oczywiście pojawiają się pytania o bezpieczeństwo połączenia, ale jedno jest pewne: medycyna przyszłości będzie działać online. Dzięki za obejrzenie. Jeśli interesuje Was przyszłość technologii, zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia.